Jezu. I, i, i tak to się wytnie, to się wytnie. A tego. Musimy wcześniej to nagrywać, bo nagrywam o dość późnej godzinie. Na, na zegarku widać. I, i <laughs> nie śmiej się tam. <laughs> Ale tego. Jeszcze no, przypnę y, link do kanału Bartuszka. Nie, to, to też się wytnie. Jeszcze raz. No, to wrzucę tam link do kanału y, pana Bartosza. Do TikToka też i mojego TikToka, Instagrama, YouTube'a. E, co ja miał jeszcze kanał? No. To też jak coś to tam się promuj. Oj, Bizonie coś jechać nie. No. To w opisie będzie tego nasze kanały, link tam dodam i tego. Drugi kanał wam tam bardziej o motorach. Ziomek o, o obuwietrzym, <laughs> o wszystkim. Mm. Mm. Jakoś, jakoś lepiej sobie tą akcję wyobrażałem, jakoś tak bardziej z, tak efektywniej. No ale dobra, niech będzie. Trochę wieje nudą, ale... Ajajaj! Może się w montażu pobawię. To coś fajnego wyjdzie. Kiedyś tam ten fajny moment. Wszystko.
Trochę stypa. Masz coś do opowiadania? No to...
Nie.
No to chyba więcej. Oj, <laughs> nie przewiduję dużo wyświetleń z takim tempem filmu. Filmu.
Chuju.
Tak, to się wytnie albo wpikuję, jak będę
Ała. A, ała.
<laughs> Ale ja to zostawię, to jest złoto.
I córka to zwykły szon.
Tak, tutaj mam troszkę kolegę odklejonego, taki troszkę... No, taki jest, no, specjalny jest. Nazwałem specjalny. Coś mnie pewnie pod nosem wyzywa, ale dobra. Oj, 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 tu są jakieś problemy z tym. Chyba to w montażu przyspieszę. Mhm. Trochę stypa.
To jest to obornik, ciężarówkę można walić. Czemu się header nie podnosi? Ty. Diesel mi się zepsuł. Nie tu, nie tu, nie tu. Wiesz, jakiego chciałem sobie dodać moda, to już od minionych sezonów tutaj kombajn. Na manualne, wiesz, rozładunek.
No, przydałoby się.
Ty, albo inaczej, weź zobacz w sklepie, czy jest ta funkcja, jak się kupuje kombajn, bo może to jest, ale w naszych kombajnach tego po prostu nie ma. W sensie może trzeba dodać tę funkcję dla kombajnu.
Jest dodane.
Aha. Eee, to po pierwszym polu będzie małe cięcie. <laughs> Trzeba naprostować kilka rzeczy. Kiedyś ten film na pewno wyjdzie. Kiedy? Bóg wie. A ty potem rzepaku będziesz orał czy talerzówką?
Talerzówka i, i prawdopodobnie się.
Mhm. Tak. Oj, nudzi mu się. Dorwał się Discorda. To dobrze, coś rozbuja trochę atmosferę. Ja to tutaj tak myślę. Obornik, talerzówka, konkretny kultywator i tyle bym zostawił. A tak po pszenicy to bardziej gnojówka, orka i... Nie wiem, jeszcze coś chciałem takiego fajnego robić, jakąś akcję.
A, to nie tu. Mulcher będzie. Pierwsze testy mulchera. Leciałyby dopiero gdzieś kukurydzka albo słonecznik. To jeszcze trzeba poczekać. Mhm. A jakoś w mojej wyobraźni to lepiej wyglądało. No, w międzyczasie wymienię plus minus, co by się działo. Byłaby seria Kolonia, to jest yy, no tego, czyli to co jest. Ona byłaby ciągniona i się chyba nigdy nie skończyła. Eee, no taka rozwojowa po prostu, zwykła polska wieś. Byłaby jeszcze druga taka seria, eee, taka sąsiedzi z Łapotu. Szykujemy taką serię. Będzie jeszcze na małe maszynki i na tam mini farm, coś tego typu. I może e, jeszcze naszego Real, ale tam kiedyś. A w międzyczasie jak mi się będzie nudziło, a będzie czas, to będzie może singla nagrywać. Bo single ma też dużo ciekawych serii. Może sąsiada podpuszczę tego YouTube'a. Może zacznę coś lepiej tego nagrywać więcej w sensie. Jakoś mało póki co tych shorciki. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Jeszcze proszę, jeszcze myślę C S. Bo z niego na pewno będą fajne odcinki. E, bo tam się będzie dużo też działo. Bo się czasem dogadać nie możemy, kiedy wyjdzie co i jak. E, I będzie też E T S. Zwykle jest stypa, ale jak mam pomysł, fajny odcinek, na przykład wyścigi ciężarówkami, e, albo kto szybciej dowiezie za, za tego zamówienie, takie rzeczy.
Nie wiem, odcinek jak będzie dwadzieścia pięć, to chyba tyle. Tego, jak skończysz kosić, to mi powiedz. To spróbuję zdziałać może miniaturkę, jak, jak będę umiał.
A?
W sensie wiesz, jak skończysz kosić, postawimy albo naprzeciwko siebie, albo obok siebie bizonki i no, cyknę se pocie i jak będzie jak to tego, o, tej, no, miniaturka. Tylko boję się, że jak będę robił screena i trzeba rurę schować. O, no, y, po krótkiej przerwie doszedłem do wniosku, że może wyjdzie miniaturka. Tylko się boję, że no, te, te wiesz, zrywki z, po lewej stronie są z Discorda i na górze co ja mam na przykład, wiesz, procesor graficzny albo procesor, to to zostanie, ale dobra. Jakoś to zmontuję fajnie. Tutaj po lewej też moje ziemniaczki rosną. No, a inaczej to zrobimy. Jeszcze troszkę. Sypnę jeszcze.
Mm. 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 O, sypiemy. O, jak na biegu był. Tutaj akurat sypanie yy, za dużo, akurat tak sypnął, sypnął. Dobra, wracamy znowu po krótkiej przerwie. E, trzeba było kilka nieścisłości e, się dogadać w kilku sprawach. A sąsiad widzę, że sypie. Ja tutaj dokończę ten kawałek i z pierwszego odcinka będzie to na razie na tyle. Bo to był taki pierwszy, pierwszy i musieliśmy się dowiedzieć, jak to jest, co, co gdzie, jak. W następnym powinno być szybciej, zgrabniej, fajniej, lepiej. Się chociaż postaram. Jeszcze tylko dwa przejazdy mi zostały. W następnym dalej będą te żniwa męczą. Tylko, tylko dwa pola mi dzisiaj zostały, ale ja trochę nie ma kiedy nagrywać. Ostatnie dwa przejazdy i będziemy powoli kończyć.
No, skończę kosić, to będziemy powoli kończyć nagrywać. Tylko dosłownie już tutaj nas zostało. No i co, i powoli kończymy. Jeszcze tylko pojadę sobie ten kawałeczek. Jeszcze raz. Już. Już, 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 już prawie, no już tylko ten kawałek. I tak musimy z kubami grać, ale dobra. Dobra, to ostatni przejazd jeszcze będzie. No i co? Już powoli dobiega końca pierwszy odcinek. Drugi będzie e, kiedy będzie i, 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 i w sumie tyle z tego wyszło póki co. Pierwszy taki odcinek. Może będzie, może nie. Ale raczej myślimy, że będziemy nagrywać. Ponieważ jeszcze kiedy coś jakoś się dowiemy w czasie. Gasimy mleczarnię. Gasimy bizonka. I co? Kończymy już odcinek. To jeszcze sobie takiego cyknę zdjęcie. No i co? Już kończymy pierwszy odcinek.